Witam serdecznie. Wczoraj była sobota ze skokami złoto żyły, trzy kolejne złote medale. Brawo, brawo. Na normalnej skoczni na Mistrzostwach Świata rozstawiamy ludzi po kątach, jakby napisały polskie media. Brawo dla Żyły. Skacze wtedy, kiedy trzeba, w najważniejszych konkursach. Proszę bardzo. To by było na tyle, jeśli chodzi o komentarz o tym, co się działo na Mistrzostwach Świata wczoraj. Dzisiaj, bo zostawiłem sobie ekstra dzień, parę zdań na temat tej gali. Zanim o tych parę zdań na temat tej gali dzisiaj, która przyciąga uwagę mnóstwa ludzi, zdecydowanie więcej niż tego, co się działo wczoraj w nocy na gali Showtime'u, czyli o tej gali, która jest w Rijadzie. O tej gali, która jest w Rijadzie, która jest sygnowana nazwiskiem Jake'a Paula i oczywiście główną walką wieczoru Jake'a Paula z Tommym Furym. Wszyscy tam przyjechali, absolutnie wszyscy przyjechali, kofry pieniędzy, szejków zostały szeroko otwarte, kolacyjki, Tyson Fury, Chisora, który się wszędzie kręci, bo ma nadzieję, że się wkręci na walkę z Jake'em Paulem. Nagle główna postać podczas wczorajszego ważenia to jest Derek Chisora. Nie bardzo wiadomo dlaczego. Oczywiście we wszystkich turbanach odpowiednio i tak dalej. Wiadomo dlaczego. Chce się załapać na kartę Jake'a Paula, bo prawdziwy boks dla Chisory to już się skończył, więc trzeba teraz odcinać kuponiki. Zostanę przy tym stwierdzeniu, które powiedział, że przekupił Eddie Hearn, czy zasugerował WBC, żeby uznali mimo wszystko te testy, które przeszedł. Wiadomo, że testy są jak najbardziej uczciwe. Testy, które przeszedł Conor Benn. Przypominam to, co mówiłem ostatnio, w WBC to może sobie wstawiać, wystawiać i tak dalej. W WBC chodzi tylko i wyłącznie o jedno, a mianowicie, żeby ewentualnie jak coś się zdarzy, to się załapać na sankcjonowanie gali. Natomiast powiedzenie, że Eddie Hearn przepłacił czy przekupił WBC, żeby coś takiego zrobiło, no, mocne powiedzenie, a jeszcze dodanie do tego, że musi to zrobić, ponieważ nie ma nikogo na DAZN oprócz Conora Benna. To jest jedno z najbardziej idiotycznych wypowiedzi Chisory, jakie słyszałem, ale Chisora ostatnio robi z siebie idiotę, więc w sumie nie ma tutaj nic specjalnego. Tak jak mówię, w tej chwili trzeba te pieniążki zbierać, bo game is over. Idiotyczne, dlatego że nie wiem, by mi zajęło 5 sekund, żeby wymienić 10 pięściarzy, którzy są na DAZN, przy których Conor Benn to może im wodę nosić albo ochraniać, wiadomo na co, na cojones. Typowe stwierdzenie pod publiczkę, ale może za dużo czasu temu poświęciłem, ale poświęcam temu całej mieszance, co się dzieje w tej chwili Przed tą walką mówiłem o Tysonie Fury, przyjechał Deontay Wilder, wszyscy tam są. Mike Tyson, wiadomo, że nikt nie jest na swój koszt, wszyscy przyjeżdżają, żeby zobaczyć tą walkę, a przy okazji się pokazać, ponieważ wszyscy to pokazują, absolutnie wszyscy. U mnie w USA to kosztuje $50 amerykańskich. Ta cała gala wykupiona nie dla Jake'a Paula, nie dla Tommy Fury, to już na pewno nie dla Tommy Fury, ale dla walki o tytuł mistrza świata pomiędzy Ilungą Makabu i Badou Jackiem. Mistrzostwa świata w wadze cruiser. Zawsze nas interesującej, natomiast o tym za chwilę, na razie o tym przeniesieniu daty z 15 na 22 kwietnia. Mega pojedynku w Las Vegas. Pytanie tylko gdzie? Czy znowu T-Mobile Arena, czy może MGM Grand, czy może, a to powinni zrobić organizatorzy tego pojedynku, czyli Showtime i DAZN, powinni to zrobić na stadionie. Powinni to zrobić absolutnie na stadionie, żeby wszyscy mogli ten pojedynek zobaczyć. Nie trzeba było płacić horrendalnych sum za bilet, tylko żeby po prostu przyjść i zobaczyć galę na stadionie Allegiant Stadium, gdzie gra drużyna NFL. Te bileciki można by zrobić po 50-60 dolarów, biorąc pod uwagę, że 60 tysięcy ludzi by to zobaczyło i tak by się to opłaciło. Mam nadzieję, że taki ruch zostanie wykonany, natomiast podpisane oficjalnie przez obie strony i Showtime, i DAZN potwierdzone przez obu pięściarzy 22 kwietnia. Walka Ryana Garcia i Gervonta Davisa. Mega, mega pojedynek. Po prostu mega. Ja się spodziewam niesamowitej promocji w Stanach Zjednoczonych tego pojedynku, biorąc pod uwagę, że stacja CBS, która jest właścicielem Showtime'u, pokazywać będzie na przykład Marcowe Szaleństwo, czyli turniej koszykówki uniwersyteckiej panów. Można to reklamować do oporu. Spodziewam się rekordu pay-per-view. Naprawdę spodziewam się rekordu pay-per-view po tej walce. Akurat tego samego dnia jest walka oczywiście Łukasza Różańskiego z Alenem Babicem. No już mówiłem wam publicznie, że na 99,99 na 100 to w życiu nic nie ma. Jestem w Rzeszowie i teraz mi galę przesunęli, ale w dalszym ciągu nie wiem, gdzie jeszcze pojadę. Zobaczymy, może to nie będzie mój wybór, gdzie muszę być. To tyle, jeśli chodzi o to, co się zapowiedziało. Wracam do tego, co się dzieje w Rijadzie. Była ten krótki wstęp na temat, że wszyscy tam są. Kompletnie wszyscy tam są. Patrząc na rodzaje zakładów, które można przyjmować, wrzucam w tej chwili z tyłu, to wszystko możecie zobaczyć. Wszystko tam jest. Tam są nawet zakłady 75 tysięcy do jednego, że po 4 knockdowny będą z każdej strony. W każde możliwe konfiguracje.
Nie ma. Ja nie mówię w tej chwili o bookmacherach, bo wiadomo, bookmacherzy to robią dlatego, że z tego są pieniądze. Każde konfiguracje, ten ile razy będzie padał, będzie wpadał, wstawał i tak dalej. To jest jedna rzecz, bo to jest ich pieniądz. Natomiast nie ma poważnego medium sportowego. Ja nie mówię o pięściarskim, sportowego. CBS Sports robi cały show z tego, które nie pisze o walce Tommy Fury kontra Jake Paul. Nie ma. Po prostu nie ma. W takich żyjemy czasach. Natomiast nie będę rozkładał tej walki na części pierwsze, pięściarskie. Powiem tylko o tych zapowiedziach z jednej i z drugiej strony. Kiedy ogłoszono tą walkę, faworytem prawie 3 do 1 był Jake Paul. Obecnie jest niespełna 2 do 1 faworytem, czyli pieniądze poszły na Tommy Fury. Zastanawiam się, czy nie z tego powodu, że bez przerwy wyciekały, tak zwane kontrolowane wycieki, informacje o tym, czy prawdziwe, czy nie, bo część wycieków jest zrobionych po to, żeby wpuścić nas w tak zwane maliny. Wycieki o tym, że jeden po drugim byli nokautowani rywale sparingowi Tommy Fury'ego, wynosili ich prawie na noszach, jak on sam powiedział, nieskromnie, a zwykle nie mówię o tym, co się dzieje na sparingach, ale muszę powiedzieć, że nokautuje takich, którzy by znokautowali ciężko Jake'a Paula. Okej, w porządeczku, nikt jeszcze od słów na konferencji prasowej, od wykrzykiwania w twarz, to widzicie teraz, nikomu krzywdy nie zrobił. Także to nie zrobi żadnego wrażenia i na pewno nie zrobiło na żadnego wrażenia na Jake'u Paulu. Powiem tak, że jeśli chodzi o patrząc, nie mówiąc nawet o sporcie, bo to będzie kto pierwszy, kogo pierwszy raz mocno trafi i na tym się to zakończy. Natomiast jestem przekonany, święcie przekonany jestem, że fizycznie przygotowany lepiej będzie Jake Paul niż Tommy Fury, który wygląda bardzo ładnie. Na temat wyglądu to już doskonale wszystko było powiedziane. Ja przypominam zawsze, wrzućcie sobie zdjęcie Anthony'ego Joshuy i niejakiego Andy Ruiza Jr. przed ich pierwszą walką. Wrzućcie sobie obok siebie. Jak chcecie oceniać na podstawie tego, kto jak wygląda, to polecam to zdjęcie, nie mówiąc już o samej walce. Także to zupełnie na marginesie wygląda oczywiście pięknie, ślicznie i tak dalej. Nie ma żadnego znaczenia. Jeśli chodzi o taką jakąś mentalną przewagę, no to dla mnie olbrzymią mentalną przewagę ma Jake Paul, który był w main events i swoim nazwiskiem firmował największy main event pay-per-view na wielkich stadionach, chociażby w Miami. Natomiast Tommy Fury funkcjonuje tylko i wyłącznie dlatego, że nazywa się Fury i on to może otwierać galę, nie wiem, u siebie w gymie. I to też nie jestem pewien. Także no, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak jak mówię, 5 dych zapłacone, no to trzeba będzie rzucić na to okiem.
Tak jak mówiłem, dla mnie pięściarzem ogólnie lepszym jest Jake Paul i moim zdaniem w dalszym ciągu tą walkę wygra. Może się nadziać na jakiś tam lewy prosty i może jak się uda coś trafić Tommy Fury, to zrobi się ciekawie, natomiast spodziewałem się wygranej na przykład na punkty albo przed czasem Jake'a Paula. To tyle na temat tego pokazu, który za wszystko płaci, bo to jest bardzo ważna rzecz. Ta walka płaci za każdą walkę, która jest. No oczywiście szefowie z Arabii Saudyjskiej płacą, natomiast to jest ten main event, który opłaca te wszystkie pay-per-view, no bo jakby zdjąć z gali pojedynek Tommy Fury kontra Jake Paul, no to pay-per-view walki, o której chcę w tej chwili powiedzieć, czyli Makabu kontra Badou Jack, to byłyby 500, nie tysięcy, tylko 500. Koledzy i znajomi Badou Jacka i koledzy i znajomi Ilungi Makabu w Kongo by to pewnie wykupili. Natomiast no, taka jest rzeczywistość, ale to jest walka. To jest walka o tytuł mistrza świata. Miałem okazję porozmawiać z drugim trenerem Makabu Jacka, Chillem Wilsonem. Fajna znajomość od wielu, wielu lat, która się przyda, ponieważ Chill Wilson jest trenerem, czy będzie trenerem od 27 czy od 28, czyli już za kilkadziesiąt godzin Alena Babicza przed walką z Łukaszem Różańskim. Nie wiem, spróbujemy go o to przy okazji pociągnąć. Także przy okazji pogaduszki niedzielnej z Chillem Wilsonem na temat szans Badou Jacka. No, optymistami są, bo są przekonani, że to jest najlepszy rywal, z jakim kiedykolwiek walczył Ilunga Makabu. Ja się z taką opcją nie zgadzam, bo według trenerów i zresztą według samego Badou Jacka, który ogólnie to tak trochę mnie zaskoczył, bo myślałem, że bardziej jest tak nogami stoi twardo na ziemi, kiedy na konferencji prasowej, nie na konferencji prasowej, po ważeniu chyba wczoraj powiedział, że ja nie lekceważę Makabu. To Makabu może lekceważyć ciebie. Kolejna z moich odżywek do gościa, który tego nie słyszy, ale no taka jest prawda. Badou Jack kompletnie nie zrobił nic w wadze junior ciężkiej. W ostatniej walce dostał prezent, bo na 100% ją przegrał z kompletnym no-name'em. No i dzisiaj wychodzi na człowieka, który jeśli chodzi o umiejętność bicia się i przygotowania fizycznego i doświadczenia w wadze junior ciężkiej, no to w ogóle to są stratosfery. Do tego Badou Jack ma 39 lat. Przypominam, że był super w super średniej, super, super średniej 10 lat temu. Już w półciężkiej to nie był ten sam Badou Jack.
Tak jak mówię, te 39 lat i te ostatnie walki skłaniają mnie do przypuszczenia, że ta walka nie potrwa cały dystans, 8-9 rund, ponieważ jest twardy. Pytanie jest, na ile jest twardy jeszcze Badou Jack. Krzywdy ciosami Makabu nie zrobi, to wiemy. Zaletą w tych niższych kategoriach wagowych, szczególnie w superśredniej Badou Jacka, było ta składanie kombinacji cios, cios za cios, przechodzenie, nawet jeśli rywal trafiał go w trakcie tej, jak zadawał tą kombinację, potrafił tę kombinację dokończyć. No, nie bardzo widzę Badou Jacka zadającego kombinację raz, dwa, dostającego bombkę od Makabu i kontynuującego tą kombinację. Nie bardzo, bo to inna kategoria wagowa. Boje, jakie przeszedł Makabu, przepraszam, nie Makabu Jack, Makabu Jack, już Makabu Jacka z niego zrobiłem, Badou Jack, to były straszne boje. Parę razy niefartowny przez te remisy, rozbicia, te straszne hematomy na głowie, to crazy rzeczy przeszedł. W życiu nie powinien walczyć o tytuł mistrza świata. Absolutnie nie powinien walczyć o tytuł mistrza świata junior ciężki, po prostu na to nie zasługuje. Tak jak mówię, odwołuję się do tej ostatniej walki, zobaczcie ostatnią walkę. Przegrał i dostał prezent. Natomiast jest również na gali Jake'a Paula, ponieważ nie ulega dla nikogo wątpliwości, że gdyby został mistrzem świata wagi junior ciężkiej, jakimś cudem, nie wiem jakim, ale no powiedzmy zostałby, no to nikt nie ma wątpliwości, że pierwsza dobrowolna obrona byłaby przeciwko temu, który mu płaci, a mianowicie Jake'owi Paulowi. Znaczy wyobraźcie sobie sytuację nie zupełnie niemożliwą, że Badou Jack wygrywa dzisiaj z Ilungą Makabu, nawiasem mówiąc polskiego czasu chyba około 21 na ringu. No i w dobrowolnej obronie mamy walkę o tytuł mistrza świata pomiędzy Badou Jackiem i będącym w rankingach, jeżeli wygra, bo tak obiecało WBC, będącym w rankingach, jeśli wygra, Jackiem Paulem. Rok temu bym wam coś takiego powiedział, a mianowicie w walce o tytuł mistrza świata Jake Paul w wadze cruiser to by był śmiech na sali. Jesteśmy jeden dobry cios, chwila nieuwagi, źle przygotowany Makabu, żeby to się stało rzeczywistością. Pomyślcie o tym. Jak wam czacha jeszcze nie dymi, mówiąc kolokwialnie, albo się nie odpala, to muszę powiedzieć, że macie zimną krew, bo mnie tak, mnie odpala. Także słuchajcie, to jest Tak to wygląda. Aha, oczywiście bardzo ważna rzecz dodana przez, według niego, całego teamu Badou Jacka, że jak zostanie mistrzem świata, to będzie pierwszym muzułmańskim mistrzem świata. Chyba niekoniecznie, a chyba że chodzi o wagę cruiser, to tak. To prawdopodobnie tak, no bo jak sobie zobaczymy, no to niekoniecznie z tym pierwszym muzułmańskim mistrzem świata byłaby to stwierdzenie prawdziwe. Także no, mamy w niedzielę walkę. Tak jak mówię, chyba około 21, o ile dobrze widziałem ten rozkład tego, co się ma dać, co przesłało, tak jak mówię, u nas na ESPN Plus pay-per-view. Nie samo ESPN Plus pokazują to, ESPN Plus pokazuje to ESPN 21. Organizatorzy tego mówią około 21. Ma być walka Makabu Jack, Makabu, Ilunga Makabu kontra Badou Jack, a zaraz po niej ten event. No bo to jest event, to jest od początku do końca pomyślane jako event. Ja żałuję tylko, bo widziałem na jakimś, chyba na Twitterze, że Wilder i Tyson Fury przeszli obok siebie, rozminęli się w hotelu o 45 sekund. Natomiast pewnie ten, który dał ten news, był przekonany, że może się na siebie rzucą, a gwarantuję wam, że jeśli się spotkali, a na pewno już się spotkali, to tam były niedźwiedzie i tak dalej, robimy czwartą walkę. Kto tam jeszcze dojedzie, to aż strach pomyśleć przed tym dzisiejszym pojedynkiem. Trzymaneczko na razie, niedzielny poranek, a wieczór będzie z boksem. Na razie, do następnego.